Witajcie widzowie w nowym odcinku. Teraz zaczynam nagrywać Roblox. No więc patrzcie, co za Tesla. A my będziemy też testować tą Teslę, ale e, mamy tutaj ramp jumping on sports car, ten sklep, to nie wiem, o co chodzi. Raz e, wszedłem do niego, opa, tu kliknąłem typowi, cześć, ja też cześć, e, no i tak, e, yes I do i coś tam, da, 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 no okej, thanks, e, no ja nie wiem co to, a co, co tutaj, no, nie wiem, no nie sztywno, ale zaczynamy. Będziemy wszystkie samochody testować. Od takich szybkich, no szybkie są, na przykład pierwszy. No to zaczynamy. Tesla Roadster. Czerwona Tesla, nawet ładna, prawda? To nie wiem, co to znaczy to ładne. A, ja grałem w tą grę i mam sposób na buga. Na koniec odcinka wam pokażę, więc oglądajcie do końca. A, i klikacie, klikajcie łapeczkę w górę i jak ten o taki, takiego koloru przypis, przycisk z napisem subskrybuj, o takiego jak ta Tesla, ma się zamienić w szary. Jeśli się zamieni, to będzie super. Okay? I klikajcie też taki biały dzwoneczek, żeby się zamienił, o tak jak ten dach. No to co? Jedziemy. Zobaczycie coś na dole, na pewno się zdziwicie. Tylko że tyle aut. U, y, wypadliśmy. Ale jesteśmy. No i tu na dole e, lądujemy, wiecie gdzie? Na Brookhaven. <laughs> Tak. Pierwszy raz gram w tą grę, to też się zdziwiłem, co to Brookhaven? No, patrzcie, Brookhaven po prostu. Patrzcie, jedziemy sobie Teslą przez Brookhaven. Tak będzie też Bugatti Chiron, Tesla Model trzy, opa, szpital. W prawdziwym Brookhaven też jest wejście tutaj na górze. O, o i Scania właśnie. No i w tych samochodach też jest Scania. E, nie wiem, co tu się dzieje, ale co? No to lecimy testować kolejny samochód. Kolejny samochód to jest Tesla Model trzy. No, tylko że jakaś ciężarówka mi ją zwinęła. Jeszcze raz. Tesla Model trzy.
Gdzie to? Tesla Model trzy. Jest. Dobra, jest dobrze. Ta Tesla jest cicha. Więc ja jak gram na maksa podgłośnioną grę, e, jeszcze raz, to bardzo lubię tą Teslą jechać, bo jest bardzo cicho. A tu ta gra jest głośna, widzowie. Uwierzcie mi, to bardzo głośna gra. No, jakiś Bugatti mi wjechało. No co za Bugatti? Nie no, przepraszam widzowie, to nie moja wina, to wina tych, tych co tu jeżdżą. Jak jeszcze raz coś się takiego zdarzy na odcinku, przepraszam widzowie, ale będę musiał włączyć grę i... No nie, nie wyłączę gry. <laughs> Nie no, żartowałem. Będziemy grać. Eee, nagram wam. O, widzicie, jak daleko? Patrzcie, ale daleko. To jedziemy na koniec <laughs> Brookhaven. A, i tu jest radio, tylko nie wiem, jak je odpalić. No klikam, odpalaj się radio. Jakieś zepsute to radio. Jest tu jakaś objętość, <laughs> nie wiem czemu. Nie wiem czemu, dobra, sto procent, ale ja chcę na zero. Dobra, e, ale przechodzimy do e, lepszego samochodu, e, więc, e, więc kolejny samochód to, o nie, a to, a to lubię, to nawet to, to lubię. Ale kolejne B M W to, to jest samochód do driftów, to driftuje stra-, to strasznie driftuje tamto, to co będzie zaraz, więc ja dlatego te, tego nie lubię, a to jest spoko nawet. Patrzcie, dalej od Tesli, tylko się zniszczyło. Widzicie? Tutaj ma koła. <laughs> Mi też się tak zniszczyło, ale tylko z jednym kołem, nie wiem czemu. No dobra, ale e, przechodzimy do kolejnego samochodu. To jest samochód, którym nie lubię jeździć, bo on strasznie skręca. No nie, jeszcze zaczepiliśmy się o jakąś Teslę. Czepiliśmy, ale ten samochód ma potworną moc. Tylko e, mogę jeszcze raz powiedzieć, przepraszam, bo za dużo tam samochodów było. Za dużo. Coś tu. Że ten, to B M W ma potworną moc.
Tylko że strasznie zbacza z drogi. I właśnie. Jakieś samochody tu blokowały. Widzicie, jaka potworna moc? Większa od Tesli Roadster. Bo Tesla Roadster w takiej sytuacji nie udało jej się podjechać. Opa, a tu chłop Bugatti. I wiecie, co mi się zastanowiło? Ja tu się zaparkowałem obok szpitala, a to auto naprawdę samo <laughs> wyjechało. I wiecie, gdzie wjechało? O tu. Tu wjechało. Ja nie wiem, dobra, jedziemy na koniec mapy. Kolejne auto. Ale... Ej, no ale przyznacie, widzowie, że to samochód do driftu. Piszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, że to samochód do driftów. Bo według mnie to samochód do driftów, bo on strasznie driftuje. No to trudno, ale kolejny samochód bierzemy. E, kolejny to Bugatti Chiron. Tak. To jest jeden z szybszych samochodów. Ale wiecie, jaki jest najszybszy? Już chyba za chwilę będzie. Jak, jak będzie on, to wam powiem. Naprawdę. Ja robiłem wyścig Bugatti Chiron kontra tamten i tamten był szybszy. I to o wiele szybszy. Ale patrzcie, jak ładnie Bugatti jedzie na koniec mapy. No robimy to, na koniec mapy jedziemy. Dojdziemy takim zepsutym tym Bugatti. Dobra, nie dojedziemy. Dobra, papa Bugatti. No, kolejny samochód. To jest Bugatti. Bugatti, zwykłe Bugatti. <laughs> Zwykłe Bugatti, ale patrzcie, o, ma nawet logo Bugatti. Widzicie to logo? To jest oryginalne logo Bugatti. Ale ono tak wygląda pięknie, super. Ma taką moc. No i patrz. I taką jest, taką siłę. Widzicie, jaką moc? Aż doleciało na koniec mapy. O, a patrzcie. Bugatti nie ma. Bugatti jest. Nie ma. <laughs> Dach sam został. Dobra. Kolejny samochód. Eee, Bugatti Divo. Tak, mamy Bugatti Divo.
Tylko że my chyba się zaczepiliśmy. Nie, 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 bo tu da się zaczepić samochód. Samochód, ale my nie chcemy. My jedziemy sobie spokojnym Bugatti Divo. Tam ktoś B M W M trójką jechał. Yy, i... Ale Bugatti Divo nie ma za dużej mocy. No za dużej mocy to nie ma. O, widzicie, zaczepiliśmy się. Opa, a tu kawałek Tesli jest. No nie ma... A jakiś bug. Opa, tu Lambo jedzie. Dobra, przechodzimy do następnego samochodu. To jest... O, to nawet fajne Bugatti. Dziwnie wygląda. Prawda, widzowie? To dziwnie wyglądające to Bugatti. A ktoś tu się zbagował. Najszybszy. Tak, to jest ten najszybszy samochód. Ja robiłem wyścig. Bugatti Chiron kontra to. Scania. I naprawdę Scania wygrała. Na serio. A teraz mamy takie Bugatti. Patrzcie. Nawet ładne. Mocy nie ma za dużej. No, choć Bugatti jest szybkie. Ale to Bugatti nie ma za dużej mocy. Jest, uda nam się wyskoczyć. O, i zaraz dojedziemy do końca mapy na luzie. Że koniec mapy jest w drugą stronę. Ja się znam na Brookhaven. Więc wiem, że koniec mapy jest w tą stronę. Do tyłu nie ma jakiejś dobrej mocy to Bugatti. To że tu się da przejeżdżać przez drzewa. O, Scania. Taj, na dach. O, i obrócił się. No to co nam zostało, jak nie przejść? Chyba kolejny samochód to Scania. Tak, Scania. Tak, to jest ten najszybszy. Widzicie? To jest najszybszy samochód w tej grze. Się dziwię. Ma radio, którego znowu się nie da włączyć. Te radia są jakieś dziwne. Ale wcześniej, jak tak patrzyłem, próbowałem włączyć, to znalazłem chyba sposób, tylko muszę mieć I D jakiejś piosenki, a ja nie znam żadnych I D piosenek. E, no dobra, ale e, teraz jest Scania, która ma dziwną nazwę. Scania stacja benzynowa. No widzicie, stacja benzynowa Scania. A to jest o takie coś. O kurczę. O, brawo chłopie, udało ci się. E, e, ja już myślałem, że się zbagowałem. Nie, nie zabieraj mi Scanii. Chłop, nie, chłop, co zabiera mi Scanię.
E, ja chcę. A nie, nie Scanie, tylko ja chcę Scanie stacja. Stacja benzynowa Scania. Czemu tu jest Aral? Dobra, jedziemy. To też jest szybsze. Ja pierw, ja jak, no i głupie Bugatti, dlatego nie lubię Bugatti, dlatego nie mam w prawdziwym życiu Bugatti. Bo jest takie, takie słabe jest Bugatti. Nie lubię dlatego Bugatti. Ale ja tym, jak pierwszy raz skakałem, to tym na koniec mapy. Uwierzcie mi, ja tym na koniec mapy doleciałem. Teraz też jedziemy. A ja doleciałem wtedy. A my teraz jedziemy. Patrzcie, jaką to ma moc. Jak to wygląda. Ale usuwamy samochód. Dobra, bo ja byłem w tej osobie spawn. A, Lamborghini Avenda, Aventador, Aventador e, S W J. A, takie. Widzicie? Moc, moc. Po prostu wygląda pięknie, ale nie to chciałem, przepraszam widzowie. Ja nie lubię z tamtych ramp wyskakiwać, więc jeszcze raz sobie weźmy Lamborghini Ave. Nie zwracajcie na to uwagi, ja po prostu mam problem z wymówieniem tej nazwy. No, tylko że problem. Ostatnia próba, jeśli nam się nie uda, no to już jedziemy nawet nieudanie. O, pa, otworzyłem drzwi. Ja teraz chcę je zamknąć. Zamknijcie się drzwi. No, głupie drzwi. Dobra, idziemy z otwartymi drzwiami. Co nam tam, co nas tam jakieś drzwi? Chyba kolejne otworzy, drugie otworzy. Ale chociaż mamy skrzydła. No, skrzydła. Jedno skrzydło. <laughs> O, lecimy. Dzięki temu skrzydłu. No. O, a ta Tesla tam dalej. Ciekawe, kto jest właścicielem. Pewnie się bardzo nudzi, e, bo ciągle tam stoi, żeby tylko robić takie coś. No nie. E, kolejne to jest... E, e, przepraszam. E, kolejne to jest też Lamborghini Gallardo. O, to moje ulubione z Lamborghini. Patrzcie, jakie piękne. Tu z tyłu, jak one z tyłu wygląda. Patrz, no, głupia Tesla. Dlatego nie chcę mieć Tesli, bo jest, nie chcę mieć Tesli dlatego, bo jest elektryczna. No, elektryczne samochody są trochę gorsze niż spalinowe. I też dlatego, że ona we mnie wjechała. Ona planowała na mnie zamach. Ta Tesla.
Nie ma żadnych samochodów, super, wyskakujemy bez problemu. Czy zrobimy? E, no i la, nasze Lamborghini się zepsuła, ale udało się dojechać do końca mapy. Ej, ale patrzcie, teraz odkryłem tą śmie- jakąś śmieszną rzecz. Gdy jedziemy, to te koła się kręcą. A jak nie jedziemy, się nie kręcą. Gaz <laughs> się kręcą. Dobra. Kolejne Lamborghini. Mamy Lambo. Lamborghini Lambo. Słyszał ktoś... Ej, piszcie w komentarzach, czy ktoś kiedyś słyszał o Lamborghini Lambo. No piszcie. Piszcie w komentarzach, czy ktoś słyszał kiedyś o Lamborghini Lambo. Bo ja nie. Piszcie w komentarzach, naprawdę. No dobra. Stop, stop. Usuń samochód. Teleportuj się do spawn i kolejny Lamborghini Aventador. Tamto to było S W J, a to jest normalne. Ale patrzcie, to też jest ładne. Patrz, co my otwieramy. No, otwórz się ty cosiu. Ale nie da się. Mm, wiecie, z czego będzie... Ej, powiem już wam, z jakiej gry będzie następny odcinek, który nagram od razu po nagraniu tego. Będzie chyba Tank Simulator. Tak, Tank Simulator będzie kolejny, który nagram od razu po nagraniu tego. Więc jak skończycie oglądać ten, to szykujcie się już na kolejny odcinek Tank Simulator. Po... Będzie super. O! I ostatnie dwa samochody. Fer- Ferrari. Ferrari F dziewięćdziesiąt i Ferrari LaFerrari. Mi, dla mnie ładniej wygląda Ferrari LaFerrari, ale to Ferrari ma dobrą przyczepność. No może nie za bardzo, yy, przepraszam widzowie, ale musiałam. Ja po prostu nie lubię, jak tak samochody się bagują. Wtedy nie wiem, co chodzi. Teraz jedziemy. Jest jazda. O, pa, tu jakiś coś. Ale patrzcie, jak to wleci. Ja kiedyś widziałem, że niby Ferrari LaFerrari jest... Ferrari F dziewięćdziesiąt jest najszybszym samochodem na świecie. A to nieprawda, bo... No ja... E, nie. E, pomyliłem się z tym, że Ferrari ma najlepszą przyczepność. Po prostu dlatego to mówiłem, bo tam bardzo szybko mi z poślizgu wyszło i jechało prosto, ale potem e, kolejny jakiś Samochód, ale dobra. I ostatni samochód, Ferrari dla Ferrari i... Jakim samochodem byście chcieli tego buga? Bugatti Chiron. Dobra, ja zrobię Bugatti Chiron. Okej. Teraz Ferrari dla Ferrari. Widzicie, jakie piękne. Widać już od razu po zobaczeniu. Widać, że kryje w sobie gigamoc, prawda? Piszcie w komentarzach, czy wam też się tak wydaje. Bo dla mnie, jak już je zobaczyłem pierwszy raz, to wiedziałam, że skrywa w sobie wielką, wielką moc. O, patrzcie, zrobiliśmy to samo, co Tesla. <laughs> Super. A ta Tesla już... Ta Tesla tu była? No tak, ta Tesla tu była. O, już nie ma Tesli. Nie ma Tesli. No dobra. To bierzemy Bugatti Chiron. Chcecie dłuższego baga czy szybszego? Ja zrobię dłuższego trochę, bo można też od razu go zrobić, jak tam się stoi, ale można też po prostu zjechać. Zjechać dopiero potem. Ja zjadę i dopiero potem, a Ferrari F dziewięćdziesiąt zrobię od razu. Ok? O, patrzcie, nawet żyje Bugatti. Patrzcie, Bugatti Chiron, <laughs> jedziemy. Jedziemy Bugatti Chiron. Yy, no, po Brookhaven. A dobra. Yy, nie, nie wiem, chyba nam się nie uda ten bug. Jest, uda się. Samo Bugatti, stój! E, e, właśnie. I tak się sa-, i tak samo się... E, przepraszam, coś tam jest. Tak samo... Tak samo się działo, jak wtedy zaparkowałem sobie, to i ono tak samo... Dobra, no to zaczynamy. Musimy siedzieć w aucie i musimy dużo razy klikać teleportuj się do spawn i samochód po prostu wypadnie ze świata. I taki bug. I o koła odczepiają się. Koła się odczepiają. A to fer... Ja nie robiłem tego buga Ferrari F dziewięćdziesiąt. Ferrari la Ferrari, bo ja to chciałam powiedzieć, że to robimy Ferrari la Ferrari, bo dla mnie Ferrari la Ferrari jest kozackie. Więc co? To robimy. El, halo, ktoś chce wsiąść na baga? Nie, no to... Wow, i widzicie? I Ferrari bez kół. I patrzcie, i same się koła przyczepiają. Właśnie tak samo się dzieje, jak upadamy mocno, to one się odczepiają, po prostu szybko się przyczepiają. Jak one na przykład tam e, z tyłu są, o tu, o tu są z tyłu, to po prostu to jest tak, że one się źle przyczepiły, tak jak w tym Ferrari. No ale mm, dobra, już dosyć długo, długi ten odcinek. K- k- kradniemy komuś Bugatti. Dobra, nie kradniemy, ale jedziemy z nim.
I jak wyskoczymy w czasie lotu, skończę odcinek. Więc już. I do widzenia, kończymy odcinek. Pamiętajcie o subiku.